Jednym z produktów przeznaczonych do napraw opon ciężarowych, rolniczych, budowlanych jest mieszanka niebieska. pięciokilogramowa lub dwukilogramowa rolka o grubości zero przecinek osiem milimetra przeznaczona do dublowania wkładów. Wyjaśnię i zademonstruję, jak to zrobić prawidłowo. Uzasadnienie do dublowania wkładów to usunięcie warstwy butylowej w naprawach opon ciężarowych i wielkogabarytowych, odsłonięcie kordów tekstylnych podczas naprawy w oponach diagonalnych rolniczych, bezdętkowych czy dętkowych i naprawa wkładami wielowarstwowymi we wszystkich typach opon, gdzie chcemy uzyskać zoptymalizowane połączenie wkładu naprawczego z miejscem wykonywanej naprawy. Chcę dodać, że dublowanie wkładów nigdy nie było i nie jest obowiązkiem wykonującego naprawę opony. Dostajemy do ręki kolejny materiał w postaci mieszanki, która umożliwia zdublowanie wkładu po to, aby naprawa była wykonana najlepiej, jak to jest tylko możliwe do zrobienia w tych warunkach, jakie dysponują warsztaty. Prezentując praktyczne wykonanie dublowania wkładu, uzasadnię również, dlaczego warto to robić. Rozpoczynamy oczywiście od odcięcia odpowiedniej wielkości materiału, który pozwoli nam zdublować wkład naprawczy. W tym przypadku zdublujemy wkład sto czterdzieści T L. Odcięty kawałek materiału jest obustronnie pokryty folią ochronną, co eliminuje ryzyko zanieczyszczenia podczas przygotowywania materiału do dublowania. Oczywiście robimy to na czystym, możliwie łatwym do utrzymania w czystości stole warsztatowym lub innym fragmencie podkładu jakiegoś. Może być blacha, może być cokolwiek czystego. Pozbawiamy wkład naprawczy jego oryginalnej folii ochronnej. Staramy się oczywiście nie dotykać powierzchni kontaktowych palcami. I teraz zero przecinek osiem milimetra materiału do dublowania i oryginalna warstwa aktywna wkładu muszą zostać wzbudzone do wulkanizacji za pomocą cementu B L. W smarowaniu można wykonać gumę lub wkład. Sugeruję, żeby było łatwiej posmarować wkład naprawczy. Smarujemy cienko, ale dokładnie, równomiernie cementem B L.
To między innymi z tego powodu robimy to na czystej powierzchni, żeby pędzel, który będzie miał kontakt poza wkładem, nie nanosił zanieczyszczeń. Po posmarowaniu czekamy do wyparowania rozpuszczalnika. Na y, odkrytej powierzchni stołu trwać to będzie raptem kilka minut. Oczywiście zależne to jest zawsze od temperatury, wilgotności, konsystencji cementu, grubości naniesionej warstwy. Aby łatwo utrzymać stanowisko naprawcze w czystości, po krótkiej chwili usuwamy wszelkie ślady po B L-u, ponieważ po wyparowaniu rozpuszczalnika guma daje się bardzo łatwo oczyścić ze stanowiska. W międzyczasie podrywamy sobie z jednej strony folię ochronną mieszanki niebieskiej. Kontrolujemy odparowanie rozpuszczalnika. Sprawdzamy, czy powierzchnia jest w prawidłowy sposób dopasowana. Podwijam folię i zaczynam z jednej strony dublować wkład poprzez połączenie mieszanki niebieskiej z wkładem. Teraz, zdejmując pozostałą folię, kryję całą powierzchnię wkładu mieszanką niebieską. Od momentu posmarowania wkładu cementem B L zużycie wkładu musi nastąpić w przeciągu maksymalnie dwóch godzin, ponieważ aktywacja warstwy aktywnej poprzez cząsteczki chemiczne uniemożliwi skuteczne połączenie później czy po dłuższym okresie czasu z oponą. Docisk mieszanki niebieskiej do wkładu wykonujemy przy pomocy szerokiej rolki dociskowej, zawsze od środka na zewnątrz, w jednym kierunku, od środka na zewnątrz, w drugim kierunku, od środka na zewnątrz, od środka na zewnątrz. A przy pomocy wąskiej rolki dociskowej starannie wykonujemy przyrolowanie naj-, najcieńszych, najsubtelniejszych krawędzi wkładu, które łączą się z mieszanką niebieską.
Tak zdublowany wkład zmniejszamy, pozostawiając maksymalnie pięć milimetrów mieszanki poza obrys oryginalnej wielkości wkładu. Zabezpieczona wcześniej folią, a w tej chwili obcinana część materiału, który jest naddatkiem, to jest cały czas bardzo dobry materiał, który go możemy wykorzystać w różnych zakresie. Do napraw styków technologicznych, kiedy warstwa butylowa pęka, do wykonania dodatkowego uszczelnienia wkładu, jeżeli warstwa butylowa zostanie usunięta zbyt dużo. Tego materiału proszę się nigdy nie pozbywać. Jest to tak samo pełnowartościowy materiał naprawczy jak ten, który mamy w rolce. Wkład naprawczy zdublowany nadaje się w tej chwili do zabudowania w oponie. Przypomnę, że dublujemy wkłady tylko w tych sytuacjach, kiedy został usunięta, została usunięta warstwa butylowa w oponach ciężarowych, w oponach wielkogabarytowych albo odsłoniły się kordy tekstylne podczas obróbki opon diagonalnych. Zdublowany wkład. Jakościowo ta sama ilość warstw kordu, taka sama konstrukcja, ten sam sposób aktywacji. Nie jest z gruntu lepszy od wkładu niezdublowanego. I dodam, że wykonanie naprawy bez dublowania warstwą mieszanki będzie skuteczne i w wielu przypadkach w zasadzie bez różnicy. Natomiast podkreślam, jeżeli chcemy zrobić to najlepiej jak się da, wykorzystajmy potencjał chemiczny gumy surowej, która powstała tylko w wyniku zmiksowania, bez żadnej temperatury i żadnej chemii, dając nam zero przecinek osiem milimetra surowego materiału, który spowoduje zbudowanie nieporównywalnie większej ilości wiązań chemicznych w miejscu połączenia wkładu z oponą, to proszę bardzo, taki wkład zdublowany daje nam chemicznie nieporównywalnie lepszy potencjał podczas wulkanizacji. Pozbawienie folii ochronnej materiału dublującego jest kopią wykonanej wcześniej z orgi-, z oryginalnego opakowania, oryginalnie zabezpieczonego wkładu. Podrywamy folię i wkład jest gotowy do zabudowy we wskazanych wcześniej przypadkach i oponach.